Kurwa, jak to światło się wyłącza w tej pierdolonej kurwa kamerze, teraz jeszcze do kurwy, no. Dobra, kurwa. Po trawie zajebie, kurwa, skurwysynom jebanym. Nie ma znaków, kurwa, więc pierdolę was w dupę, chuja, po trawie pojadę sobie. Jebie mnie, kurwa mać, no. Będę, kurwa mać, teraz chuj wie ile, kurwa, czasu jeździł jak kurwa pizda, kurwa, bo źle zjechałem, no. Kurwa, ja tu przecież byłem do kurwy jebanej, no. Jebana kurwa rasa w pizdu jego, kurwa mać, weź tu się nie wkurwij, no. Jebana. Czekaj, może... Jak ja tu kurwa... No nie no, kurwa jego mać. No nie no, ja muszę po trawie pojechać. Chuja, po trawie kurwa pojadę, no. No jak ja tu kurwa... Czekajcie, pierdolę. Ale patrzcie, no ja nie wyrobię, kurwa, no. Nie wyrobię tu wjechać. Tu jest ten słupek, następny. Kurwa, nie widać tego. Ale jest, no. Nie wyrobię, w pizdu ich. Dobra, pierdolę. Ty, no gdzie ja tu na ulicę też, kurde, nie tego. Ty, no nie, kurwa pierdolona. Pierwszym razem tu przyjechałem, nie miałem problemu znaleźć tej zasranej firmy. Kurwa, co się dzieje, że, że dzisiaj, kurwa, Verizon, Private Property, spierdalaj, kurwa, szmato jebana. Jebać, kurwa, jadę przez trawę, sorry, kurwa. Pierdolę to, kurwa, no. Przez trawę tu pojadę, pierdolę. Co mam, kurwa, teraz zrobić w pizdu? Co ja mam, kurwa, zrobić teraz? Jadę przez trawę, pierdolę. Kurwa, no nie da się, kurwa, to nie da się, no. Spierdalać, kurwa, mać. Trudno, przez tą wysepkę pojadę i chuj, no. Trudno się mówi. Kurwa jego mać, no. Się wpierdoliłem w pizdu, kurwa, gdzie jest ta firma? Pierwszym razem przyjechałem, nie miałem problemu, no. Kurwa, nie wiem, nie wiem, kurwa mać, no.
Fajnie, że adresy są, fajnie, że wszystko kurwa jest. Chociaż mówię, pierwszym razem znalazłem, to ja nie rozumiem, dlaczego teraz mam problem, kurwa, no. Też tędy nie przejadę, bo kurwa sobie słupki powpierdalali. To walę wasze słupki. Jadę przez kurwa wysepkę, sorry. Jadę przez wysepkę, ale ja kurwa nie będę. Nie mam wyboru. Walę wasze wysepki, kurwa. Pizdu. Kurwa mać, no. No i co, i co dalej? No i co kurwa dalej, kurwa, no? Co dalej, kurwa? No ja nie kapuję, gdzie ta zasrana firma może być, kurwa, no. trzysta pięć, skurwysynu! Kurwa mać, no! Monoris Rich Transportation fucking services, services, fucking kurwa. trzysta pięć, tu jest trzysta pięćdziesiąt, kurwa, no. Ja pierdolę. Ostatnim razem nie miałem do kurwy problemu, no. Co tutaj za gówno jest? Co to za kurwa gówno tu jest? Oczywiście adresu nie ma, tak? National Weather Service. Kurwa mać, no! No kurwa pierdolona mać! No ja pierdolę do jebanej kurwy pierdolonej, no! No kurwa, ja już to byłem, kurwa! Pierdolona mać. Kurwa mać, no! O, ja pierdolę. Dobra, jeszcze raz. Przejedziemy. Nie wiem, nie wiem, no kurwa nie wiem, pierwszy razem tu byłem. Kurwa znalazłem tą jebaną firmę, no. trzysta pięćdziesiąt jest po prawej, kurwa. trzysta pięć, kurwa, mi się jakoś wydawało, że nie było to takie trudne, kurwa jego mać, no. trzysta pięćdziesiąt, skurwysynu, kurwa, ty! Dobra, zobaczymy, zobaczymy co dalej, kurwa jebana, pierdolona mać. Kurwa jego mać, no.
No kurwa jego mać, kurwa! Nie wiem, może tutaj, kurwa, z tyłu, nie wiem, no. Ale to kurwa nie wydaje mi się, że to by tu było, no. Pizdę jego mać. Kurwa. Chyba że tutaj. Ale gdzie jest wjazd do tego gówna? Ja pierdolę, kurwa mać, no. Nie, nie wiem, kurwa, nie wiem, nie, ludzie, ja kurwa nie mogę, nie. Kurwa, ja się raz rozpierdolę coś tutaj. Co to za kurwa gówno tu jest? Nie będzie to? Kurwa mać, no ja pierdolę. Pizdę, kurwa. Pierdolona mać. Kurwa. Jaki tu jest kurwa adres w pizdu? sto pięćdziesiąt pięć? Nie no, kurwa mać, nie, to nie to. Ja pierdolę, sto pięćdziesiąt pięć, kurwa no. Kurwa. Nie wiem, nie wiem, kurwa. Nie wiem, co się dzieje, kurwa. No. Kurwa, gostek po prawej. Nie widzisz, że kurwa mam problemy ze znalezieniem jebanej kurwa firmy pierdolonej, kurwa jego mać, no. To ja chyba jednak, kurde, popierdoliły mi się firmy. Ja tutaj nie byłem w tej firmie, dlatego ja nie mogę... Dlatego ja nie mogę jej znaleźć. No, tu jest jakaś firma, co już tędy byłem, przejeżdżałem. Znak jest wyjebany, więc kurwa nie widać adresu. I to musi być to, no. To musi być to, nie ma wyboru, no. Kurwa mać, to mi się popierdoliły firmy, fucking. Na tych samych ulicach, kurwa, jest taka druga firma. Czyli tutaj. Ja pierdolę, no nie wiem, nie wiem. Jakiś kurwa znak, fajnie by było, kurwa, gdzieś adres, żeby pisało. A dobra. Nie, według kurwa Google'a to niby tu jest, no. Nie wiem, fucking kurwa jego mać. Co tutaj pisze? Ryki, to jest to? Jak ta firma się kurwa miała nazywać? Czekaj. Rix? Tak, to jest to, ja pierdolę. Rich, ja pierniczę. Się powkurwiałem na darmo. Na darmo się wkurwiłem, niepotrzebnie. Niepotrzebnie. Ale tak to jest, kurde, no jak się ma w głowie, że jest jakaś firma, a okazuje się, że to jest kompletnie inna firma.
To zajebiście, no. <laughs> Kurde. Zajebiście. No dobra. Jak to jest tu, to jest tu, no. Fuck, kurwa. A to wreszcie się widzieli moje, kurde, wkurwy, łażenie, jeżdżenie po jakichś wysepkach. No ale głowę dałbym, że ja tu byłem w tej firmie. Się okazało, że jednak to nie ta firma, no. Kurwa mać. Teraz w nocy, nie wiem, kurwa. Gdzie tu są te linie? Zasrane, kurwa, no. Pizdo. Kurde. Ja pierniczę, oczywiście. Stara śpiewka. Pierwszy dzień. Totalnie niewyspany, kurde. sześć godzin snu. Bo leżałem jak cieć, kurwa, na łóżku i zapomnij, nie? Jedź, gostek, kurwa. Ściął mnie gostek, no kurwa, widzisz, że się cofam. Kij z tym, ale dzisiaj będzie... Czekajcie. O kurde. Jak na złość. To jest firma, która szybko mi rozładuje. Jak nie przeszkadzałoby mi dzisiaj poczekać i się jeszcze trochę pospać, kurde, to nie, to oni mnie w mig zrobią, nie? Tak zawsze jest, kurde. A tydzień temu, jak kończyłem trasę, półtora dnia stałem, kurde. Jedni mnie ładowali ileś godzin, drudzy rozładowywali dwanaście godzin. Nie. A jak dzisiaj bym, kurde, chciał pospać jeszcze, to nie, to oni mnie, kurwa, od razu biorą. I znów z takim czymś, kurwa, no. O, bliać! Bliać! Jebot, bliać! Kurde, jestem zmęczony. Kurde, idę się położyć spać, no ja pierniczę. Bliać! Dobra, jestem rozładowany. Ale się tak nie wyspałem dzisiaj, ja pierniczę, jak nigdy dosłownie. Nie wiem czemu aż tak. Dobra, kurde, dzwonię do firmy, mówią, że na razie nic nie ma, więc wiecie co? Z ulgą przyjmuję, że mogę jeszcze, kurde, może z godzinę pospać, kurde. Zajebiście. Fuck, man. Bliać! Kurwa, bliać! Jak ty wyglądasz, kurwa mać. Dzisiaj ta twarz to już w ogóle, kurwa, wygląda jak jakiś pizdu.
Następny dzień, następna noc, następny dzień. Przedmieścia Bostonu, wracam na pusto. <clears throat> Wyspałem się, wyspałem się, tak jak mówię, e, o drugiej po południu. Spałem do drugiej po południu właściwie. Znaczy nie, no do wpół do drugiej później zadzwoniłem się spytać, co się dzieje, żeby tutaj kurde korki, o ten, w korkach nie siedzieć, no i powiedzieli, że mogę wracać, nie, więc po drodze odebrać dokument, żebym na granicę mógł, mógł wjechać i wracam do Montrealu. Jeszcze tutaj podkreślę wczorajsze moje wkurwienie takie. Ja dalej nie mogę w to uwierzyć, że ja sobie ubzdurałem, <clears throat> że już byłem u tego klienta. Tamten klient wcześniejszy było <laughs> dosłownie trzy ulice dalej, mniej więcej. I no i takie coś wyszło, że ja szukałem, jeździłem, wkurwiałem się, po jakichś wysepkach jeździłem, bo nie dało się wyjechać z tamtego miejsca, żeby zrozumieć, że to nie jest ten klient, którego ja szukam. <laughs> Kurde. No ale dobra jest. Nic się nie stało. Każdy kierowca prze, przechodzi przez takie momenty. <laughs> Kurde. Dzisiaj mam chrypkę, coś mnie przeziębiłem się chyba. Więc kurde, zanosi się nieciekawie, że ja na dzień dobry, kurde, będę, będę kurde chory, nie? Bo ja mówię, wracam do Montrealu, nie jadę do domu. Zamieniam naczepy i pompa do Sparks, Nevada. Mówię, na pograniczu Nevady i Kalifornii, nie? Więc cztery dni jazdy legalnej, nie? Czyli jutro zacznę, może gdzieś dzisiaj wyjadę z Montrealu, jutro zacznę i pompa. Z tego co patrzałem, mają być śniegi, no ale patrzcie, tutaj też miał być śnieg, jest niebieskie niebo wszędzie. Prawdopodobnie w górach tam, w New Hampshire i Vermont, w tych dwóch stanach. Do Montrealu w ogóle mam bodajże pięćset kilometrów, ale muszę się prze-, przejechać przez pasmo gór, jak to się nazywa? Appalachy? Po polsku nie wiem, Appalachian, czy jak to jest po angielsku? Appalachian, Appalachian, Appalachian? Ty jak to kurde oni wymawiają? Appalachian Mountains chyba, Appalachian? Appalachian? <laughs> Kurde, nie wiem jak oni to wymawiają nawet, ty, ale jaja. Po francusku Les Appalaches, no tak, ale po angielsku Appalachian, dobra, nieważne. Więc muszę przez to pasmo gór przejechać i tam może być, kurde, i tam prawdopodobnie ta śnieżyca mnie dorwie. Ta, która, no tutaj też już miała być, no ale ona chyba powolutku po prostu idzie Na południowy wschód, więc mówię, nie narzekam, jeszcze jedziemy normalnie. Jadę ja sam, jadę ja sam, nie jedziemy, nie. Nie mogę krzyczeć. Jadę ja sam. Nie, że jedziemy, nikt nie jedzie ze mną, ja sam jadę. To ja tu gdzieś muszę, kurde, zjechać. Pucu, pucu, chlastu, chlastu. Zamknij ryj, Tigerze, od sekund jedenastu.